Mama, my bye bye bye. My world. Bye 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 bye. Yeah. Byłaś okej, no ale bez szału. Dużo gadania, mało zapału. Ciągle ci zimno, boli cię głowa. Ja potrzebuję ognia, nie słowa. Nie byłaś tragedią, ale też nie marzenie. A z nową to jak prywatne spełnienie. Ty w piżamie, ona w bieliźnie. Ty nie teraz, ona szepcze, weź mnie. Zmieniam cię na lepszy model. Nowa mnie kręci jak łóżko w hotel. Ty robiła się na księżniczkę z bajki, a ona bez słowa zdejmuje majtki. Zmieniam cię jak zużyty filtr. Nowa nie mówi nie, tylko bij. Tamta gorąca, w łóżku zwierzę, a ty jak jogurt z Biedry. Jak jogurt z Biedry. Z tobą niedziela, z nią sobota. Ty lubisz spać, a ona robić loda. Ty co ludzie powiedzą, ona nie pyta. Na tylnym siedzeniu pełna ekwilibrystyka. Nie mam żalu, serio spoko. Teraz mam Lambo, kiedyś było Tico. Bo są dziewczyny i są rakiety, a ja już wiem, co mnie podnieca w kobiecie. Zmieniam cię na lepszy model. Nowa mnie kręci jak łóżko w hotel. Ty robiła się na księżniczkę z bajki, a ona bez słowa zdejmuje majtki. Zmieniam cię jak zużyty filtr. Nowa nie mówi nie, tylko bij. Tamta gorąca, w łóżku zwierzę, a ty jak jogurt z Biedry. Jak jogurt z Biedry. Mama, my bye bye bye. Mama, mama, bye bye. Mama, my bye bye bye. Mama, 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 bye bye bye. Mama, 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 bye bye bye. Mama, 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 bye bye bye. Ty jak jogurt z Biedry. Zmieniam cię na lepszy model. Nowa mnie kręci jak łóżko w hotel. Ty robiła się na księżniczkę z bajki, a ona bez słowa zdejmuje majtki. Zmieniam cię jak zużyty filtr. Nowa nie mówi nie, tylko bij. Tamta gorąca, w łóżku zwierzę, a ty jak jogurt z Biedry. Jak jogurt z Biedry.